Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Geralt, <laughs> witam was na mapie Room Escape dwa. Jest dzisiaj ze mną Lotta
Ja.
i jakiś tam Maciek.
On.
Siemaneczko. <laughs> Dokładnie macie G M P czterdzieści, yo.
Yo, i witam was na mapie Room Escape dwa przygotowanego przez, przez Karot dwa tysiące, tak.
Roomscape. Marchewka. Dobra. Kto zajął przycisk?
<laughs>
To się nim nie przyciśnij.
A myślicie, że dlaczego ja się tak brechtałam wcześniej? <laughs>
Bo masz ten przycisk, stawiaj. Oczywiście to jest kontynuacja naszego Roomscape'a, którego męczyliśmy z Lottą, no i to jest nasz pierwszy gość tej pięknej serii.
Um, bo...
Tak, jestem taki świetny.
Aha.
Um.
Where are you?
E, o, jestem.
Chyba przycisk nie działa.
Wchodź gdzieś.
A, działa.
Nie no, działa, działa.
Wchodź, bo się drzwi otworzyły. Do któregoś.
Dobra.
<laughs> Tylko się zamykają.
Dobra. Dobra, to ja...
O,
Jeszcze te?
te drzwi nas trolują.
Stań ktoś na tym. Genius! Stań ktoś tu na... Dobra.
Dobra.
Never mind.
Jeszcze te, jeszcze te trzeba otworzyć. Jakoś. Dobra.
Dobra, nie rozkminiam.
I jeszcze te, jeszcze te.
Dobra.
Aha, to otworzę.
Czym?
Hmm, swoją głową.
Jasne.
Ech. Nie działa, kurwa. Dobra.
No ej. Hmm. Hmm. <laughs> Cia.
Czuję się jak, czuję się jak na speedrunie w Isaacu.
O!
O!
Perfekto.
O!
Jest!
I działa.
Perfekto.
Ja to jestem mistrzu.
Trzy levery.
<laughs> A, aha, aha.
Wy to umiecie liczyć, ja nie umiem.
Poczekaj.
Czekaj, ogarniam, ogarniam, czekaj, czekaj.
Poczekaj.
Cztery... Przy bro... Na brązowych czwórka, na czerwonym jedynka, na zielonym dwójka.
Dobra, jeszcze raz. Na zielonym
Dwójka. Na czerwonym jedynka, na brązowym czwórkę.
dwójka.
To jest ilość wełny po prostu.
A.
Maciek myśli dzisiaj, dobra.
Działa.
O.
A...
Drabinki.
W sumie ja po kawie też powinienem myśleć, ale nie chce mi się.
Działaj. Tam jest dźwignia. Dźwignia tam jest.
<laughs>
Dźwignia tam jest. A idźcie sami sobie tu.
<laughs>
A skrzynię to się przypadkowo nie zamyka? Skrzynię się zamyka.
Ale to nie umie.
No właśnie widzę, jak umie.
<laughs>
No dawaj, Januszu.
Ale Korwin Mikke nie umie.
Nie.
Kordian.
Cichaj. Ty, ale ona jest za wysoko.
No widzisz.
Hmm.
Ja to zrobię.
Dobra.
Ja, ja potrafię. Chyba.
Czekaj, rzu- rzucę ci. Rzucę ci.
Dej mnie to! Dej.
Masz, masz.
Czekaj, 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 mam pomysł, mam pomysł.
Ja właśnie też mam pomysł, tylko że zejdź.
To spróbuj. Bo też...
Patrz, Maciek myśli, Maciek myśli, patrz, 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 patrz. A, a, a.
Ja też chciałem właśnie coś zrobić takiego.
Aha, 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 patrz.
Krzyżaka.
Patrz, patrz.
O.
Udaje, że umie parkura, nie?
No czekaj. O, pak.
Mm.
Pak.
Ja pierdolę, jak patrzę na taki po prostu styl kładzenia tych... E, tych drabinek, to przypomina mi się Alfa. Albo Indev, o tak, Indev.
Co drugie, co drugie, nie?
No. Ale nie, nie myślałem, że to jeszcze działa.
No ale Maciek, możesz postawić tą drabinkę, proszę.
A ja chcę dźwignię prygnąć, tylko że mi nie działa. O, działa.
Aha, bo to był lag.
O, ale, ale, ale mi się zlagowaliście.
Nie, tylko tobie.
Wszystko się, się ladżyło.
Bo to ladżyk. To taka mapa...
Działa.
No nie.
I drabinki przy okazji zajął, na wszelki wypadek jeszcze.
Ale może... <laughs> Wszystko co... Teraz przydałby się taki fajny cytat. A co pan kradnie? E, nie, to było inaczej, czekaj. Tak.
Jak pan zarabia na życie? Kradnę. Co pan kradnie? Co popadnie? Co w rączki wpadnie?
Już? Można tepać?
Dobra. Dawaj. Kurde, mam jednego kolegę.
Dam dźwignia na to.
No.
Dźwignia na to.
Na jakie drzwi?
Na to niebieskie.
A.
No to jest zielone.
No to jest akurat niebieskie.
Aha, to u mnie to wygląda inaczej. Lol.
Um, tej drzwi nie mogę otworzyć.
Lampa. Czekaj, łopatę zrobię, bo mam yy, chyba... Ej, nie mam drabinki. Masz drabinkę?
To trzeba niszczyć?
No on miał. Nie. Znaczy czasami, wiesz co, chamsko jest za tym coś.
Musimy zrobić łopatę. Tylko z czego, cholera? Jak mam tylko patyk, lampę.
No. No.
Lampę, czekaj, gdzieś lampę może...
Trochę mi się wydaje, że tego dirta nie powinno tutaj być.
No właśnie musi on tutaj być.
O, co to było?
Nic.
Magia.
Magic.
O.
It's a kind of magic.
Medscore.
A tutaj nie ma nic?
Co z tego możemy zrobić? Gówno możemy zrobić.
A co masz, powiedz?
Patyk, sztabkę żelaza i lampę.
No to jeszcze jeden patyk.
No.
Ja to bym normalnie zbił Lucky Robejcu.
No właśnie nie można.
Eee, szkoda. Powinni zrobić w Minecrafcie Lucky Robejce.
Jest coś tam?
No właśnie nie. No chyba, że macie czym się posadzić.
Lampą.
Lam...
Podsadziłbym ciebie, ale no nie mam jak.
Czekaj. Sunta się.
O, jest!
A widzisz, mam, mam patyk.
O. Dawaj tą też lampę przy okazji.
Widzisz?
O.
Dawaj patyk. I idziemy robić łopatkę.
<laughs> Lampa się przyda. O shit, zniknęła mi.
Ale na ten... Ja mam swoją jeszcze.
Aha, no dobra. Kopaj.
Damn it.
Moje.
Never.
<laughs> O shit.
E, obawiam się, iż tu nie tu.
E, to chyba tu.
Na niebieskim.
No.
No.
A, jest.
Nie mam łopaty.
Pa, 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 pa.
I dzień dobry. Aha.
E.
Mm.
E.
On chce dać mi, on mi chce dać jakiegoś scrolla.
E. Czekaj, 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 czekaj.
Lampa?
Odsuń się.
Postaw lampę.
Nie mam, nie mam lampy. Ale wait a second. Wait, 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 wait. Wait a second. Daj mi ten dywan.
Tak.
Gratulacje, Lotta. Daj, daj. Albo po...
No co ty chcesz z nim zrobić, no? No.
<laughs> Ja ci pokażę.
No on to postawi, on to postawi jeden na, na jeden na drugim.
Akurat o dywanach to ja wiem.
O, takie czary. E.
Ale jaja.
Akurat o dywanach to ja wiem.
No, Maciek znalazł swoją profesję.
Też mógłbym się sobie powiedzieć.
Dywany.
Ja ciągle jak się nudzę w Minecrafcie, to ciągle sobą w ogóle buduję jakiś dom.
<laughs> Dywany. Chodź tu. Naćpany ziomek. Bierz to.
Naćpany.
Scroll of block movement.
Co?
What the fuck?
Mapa. O.
Um.
Aha. Daj to.
Leję.
Znowu kierowca?
<laughs> Dawaj.
Czekaj. Czekaj, no dywany trzeba postawić.
No to zejdź z niego.
Te dywany nas uratują w mordę.
<laughs>
Ło, jeszcze jeden dywan. E, jest tutaj coś białego.
Ym. A dawaj tutaj, od razu tam się wkop, zobacz, tam czegoś nie ma.
Czekaj. Daj.
No i...
Daj ten dywan.
No skocz. No, to nie działa.
To muszę na tym poziomie stać.
Dobra, weź sam zbierz, no bo to nie działa.
Cholera, jaka to jest... To jest jakaś magia. Idźcie.
Wow! Mam, mam...
Tak, tutaj będę, bym musiał próbować nie wiadomo ile. Um.
Co wam się otworzyło?
Jajco.
Nie wiem.
A i w ogóle...
Trzy dywany. Kto ma dywany?
Macie to, macie level.
Ty miałeś je.
Fuck!
O.
E, I D dywanów.
A skąd ja mam ci wziąć, przepraszam?
Z internetu.
A podasz mi I D?
Minecraft dywan.
Faile za failami. <laughs>
Spoko, nie widziałeś tamtego poprzedniego odcinka jeszcze.
What the fuck, co to jest?
Numer?
Miksturka na otwieranie skrzyń?
Mm.
E, czy drzwi? What the...
sto siedemdziesiąt jeden.
sto siedemdziesiąt jeden.
Nie no, kuźwa, wiem, że jestem parę wersji do tyłu, ale żeby tak...
W rewersji.
Mam białe.
No i co z tego, że białe?
Ja nadal żyję w...
Right. Potrzebuję, ten gościu chce czerwonych, ale nie potrzebuje.
No...
Instant door opening. Widziałeś taką miksturę?
Nie, ale otwieraj.
To jest zajebiste.
A może ją wypij?
To jest zajebista mikstura. No tak, dużo widzę.
Cztery stony.
Ile? A, tutaj, tutaj poprowadź do tego.
Brakuje jednego.
Ej, Maciek, poczekaj.
That was easy.
Aha.
O.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Może najlepiej jak będę po prostu tylko przechodzić.
Tak.
Tak.
<laughs>
Ej.
I stąd zabierz i poprowadź tutaj, no. Tu.
Dziękuję.
Nice done.
E, nie zgadnę, musimy zbijać wełnę.
E.
Nie możemy niczego niszczyć.
Możemy, bo to jest dywan.
Aha.
<laughs>
La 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 la.
Yeah.
Dzięki.
O Jezu!
Dzięki.
Jeszcze raz, jeszcze jeden, jeszcze musisz.
Mm.
Nie no, Maciek, idź sam.
O, siemka.
Fuck you.
<laughs> No to mam...
No <laughs> ten jak wypruł do przodu. No otwieraj, a dzięki.
O.
Co to?
No,
Mam siekierkę, która ma już tylko zero użyć.
O.
daj.
No to...
No to użyj na czymś.
Czyli musimy tylko ją użyć raz.
Dawaj to, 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 to.
To?
To.
O. Dwie dywany.
Dwa dywany.
What?
Lol.
Co po cholerę, ale weź, ale weź zbierz. Może mogą się przydać.
Dead. Czyli, że to, czyli musimy się zabić chyba, co?
Wow, that's what...
Nie, tu.
That's what she said.
Osoba śpiewała ten, ten utwór, to kurwa wszyscy mówili, ja pierdolę.
O. No i widzicie, Lotta zginęła, przechodzimy dalej.
<laughs> To to szybsza od nas. O kurwa.
W zabijaniu.
A co tu?
To jest woda.
Co? Mam co? A nie, to nie działa tak.
Co mamy?
Zapomniałem, że to tylko na tych, na płytkach.
A może napełnijcie wodą, co? I wtedy rzućcie.
Czekaj, a...
Ale to nie działa.
A ile ten potrzeba, żeby... Il... Na ile kociołek jest? Na trzy?
Na trzy.
Na trzy.
Wait for it. Czekajcie, nic nie róbcie.
Nie żart... Ja pierdzielę, no nie wierzę w was.
Mm. Refresh this shit.
Mhm. Refresh.
Słuchajcie. Nie zabieraj niczego. Słuchaj, ja i mam dzisiaj jakiś, nie wiem. E, słuchaj, tu ten kociołek ten musi być pusty. W tym musi być je, jedna trzecia, w tym dwie trzecie, a ten pełny.
Uuu.
Kurwa, za dużo.
A w tym żadnym, tak?
W środkowym żadne, tutaj trzy muszą być, tutaj mo-, mo-, muszą być tylko dwa, czyli tak.
Kuźwa.
Jeszcze raz.
No nie. Nie, bo moja myszka, wiesz.
Tutaj. Tu, mus, tu muszą być wszystkie.
Dobra.
A.
Tutaj dwa, a tutaj muszą być wszystkie.
U.
Okej.
Pronto.
Dobra. Ale mam teraz.
Listen to the master.
A shit.
E, to był Enderman.
No przełączyłaś, no.
Czekaj, no puść.
Zombie.
Ej, no ale poczekajcie.
Zombie.
Zombie. Zombie.
Cześć.
Change mon... Gast.
E, gaz.
Raz.
Okej.
Andy.
Enderman.
Dziękuję.
Jej!
Jabongo. E.
Hej!
W końcu się na coś przydałem.
E.
W końcu.
<laughs> Dzięki.
Proszę.
Dywan.
Eee.
Znowu?
E.
Ym,
To trzeba znowu coś starnąć?
Mamy jakieś dywany stare?
wiesz co, nie, ale się pojawiły dwa przyciski.
Gdzie?
Mamy jakieś... O, tu mamy dywany stare.
A.
Znaczy te...
Da?
Yy, nie wiem, u was, u was jest niebieska, u mnie jest zielona, lol.
Niebieska wełna.
Mam trzy dywany.
Świetnie, to trochę za mało chyba.
No. A po co w ogóle dywan?
Ale... Nie, wtedy to podziałało. Sprawdź, sprawdźmy teraz. Tu jeden.
A tu trzy?
Tu dwa.
Jeszcze jeden tak to.
Mm, chujowo.
No trochę. To wiecie co, to ja sobie gulnę.
Na chama po prostu zrobię.
Siemanko.
Yo. Kliknij.
Chcesz sobie gu... O!
O!
<laughs> nie, nie wiem jak, ale...
Nie czekam.
Oh shit. Y, masz dywan?
Zabiorę te dywany na wszelki wypadek i te przyciski.
No wiesz co, chyba...
Musisz.
Aha. Weź.
Musisz się postawić.
A zobaczę, czy nie ma niczego po ścianach. Nie.
Postawić klocka już czas.
No. Postawić klocka już czas.
Nie, Maciek, coś, coś ci się chyba...
To ci nie wyjdzie chyba.
Simpsona uleczyć.
Dzisiaj chyba no ci się nie poszczęści w trafieniu.
Masz dywan?
Mam dywan.
No to stawiaj tu.
No to podsadź się.
I szukaj tam.
Mastro.
Szczęście.
Hehe.
Dziękuję.
Mhm. Dzięki.
O! Co tam masz? Dwa węgle.
Piecyk.
Macie trzy przyciski i cztery te? No, czarne.
Wiesz co, ja mam...
Daj, daj, d co masz?
Dobra, masz. Mam cię gdzieś. Rób se sam.
Uuu.
Co ty chcesz, ziomek?
Fu.
Trzy przyciski. No dziękuję, dałaś mi wszystko, co, czego potrzebuję. Dwa wungle. Przepal kuraka, tak? Co? Tak, jednego kuraka przepalić, spoko, pronto już przepalam. O, o, o.
Giń, szmato.
<laughs> Wchy.
<laughs> Pierdolę. Lotta i jej teksty.
Wchy. Rzeczywiście. Giń, szmato. Wchy. Wchy.
Wyczułam jakiegoś Francuza. Na pewno śmierdzi Francuzem.
Jeszcze brakuje mi pasków.
Jebany Francuzem.
No i o, o właśnie, no, no, o, widzisz, widzisz, że macie...
Co tam masz?
Myślę.
On chce kwiatki.
Yy, powinna być ta.
Twoja stara.
Szkielet, uwaga, będziemy go lać.
Gdzie?
Tu.
Gdzie?
No.
A, no, dajesz.
Lej go! Lej go!
Gorzej jak ktoś nie wypadnie.
Daj kostkę chuju.
Kot i no mosz! Rakataka, rakataka, rymy, rymy, rymy.
Jeśli ta mapa jest obsklepowana, to powinien dać kostkę.
Nie dał?
Ale jest kolejne jajco.
Dajesz.
Serio?
Czekaj.
Lol, to jej... Lol, ta skrzynka przed chwilą się zamieniła w tą, w drewienko.
Daj.
Tak.
Lejemy Andrzeja.
Dawaj, Basia, dawaj. Basia, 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 Basia.
Jak to mówił stary gościu od, od Minecrafta, atak z podskokiem jest mocniejszy.
Dziam, dziam, dziam.
E, potrzebujemy żółtego i czerwonego. Jest, jest, jest czerwony, jeszcze żółty.
Dobra, ale trzeba zrobić miejsce.
Piję wodę.
O, mam.
Jest.
Dzięki.
Proszę.
Kolejne jajco.
Ale już nie potrzeba.
Ale mam, wziąłem na wszelki.
E, na niebieskim? Tak.
Masz kwiatek.
Padam! Co teraz? Chyba zbić to trzeba tylko.
Delete it. E.
Um, aha.
O.
Aha.
Tam na pewno coś będzie. Maciek, masz się czym podsadzić?
Nie muszę się podsadzać.
Lol.
Nie, nie wcale.
Ale ty jesteś głupi.
It's, it's easier than you think.
Co ja? Okej.
E, siano i uschnięty krzak.
Okay. To pójdę drugą.
O, tak. Easier than you think.
Masz y, uschniętego krzaka.
<laughs> Nie potrzebuję.
Dlaczego?
Aha, tutaj nie ma.
Gdyż ponieważ mam dźwignię.
Aha, serio?
Fajnie. No, mmm.
No posuńcie się.
Czy naprawdę zrobiłeś to wszystko tylko po lód? Mam lód.
Co?
E, po co nam lód?
Żeby stąd wyjść?
Czyli jak?
Aha, to chyba koniec mapki nawet.
Serio?
Serio?
Nie, to niemożliwe. A jakaś książka, dziękujemy za grę, czy coś?
No masz tu książkę.
Gdzie?
Czy naprawdę zrobiłeś to wszystko tylko po to, żeby dostać lód?
Gdzie?
Tu.
On ją ma. No to to bym powiedział, że zajebista mapka.
Okej, mamy jeszcze trzy takie w zanadrzu.
<laughs> Come to me, baby. O kurwa!
<laughs> Dobrze, także dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka.
Goni mnie! Pomocy! Dobrze, to, to może ja się, może ja się pożegnam.
Tak.
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka.
Tak.
Byłem dzisiaj honorowym gościem, tak mogę to powiedzieć chyba.
Który się przywitał i pożegnał.
Honor.
I zapraszamy na kolejne zajebiste escape'y i mapki w wykonaniu Lotty i Macieja. Na razie.
Tak, tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał, pomijając Maćka.
Dzięki.
Linki do, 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 do donacji.
Tia.
Snapchat, Facebook, Twitter, nie wiem, whatsoever będzie.
Instagram, Skype. Trzymajcie się i cześć. Zamknij się.
I RedTube też.
Nara.
Cześć.